Siemaneczko, z tej strony Roksek, witam z kolejnym filmem na moim kanale i słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w Speedman Simulator, czyli gierce, w którą dawno, naprawdę dawno nie grałem. A widzieliście, że tutaj jest, słuchajcie, Halloweenowy event i ogólnie dużo nowości, więc postanowiłem zagrać i co ja widzę, czemu życie nie jest tyle rzeczy, co tu się wyprawia? Ja w to, słuchajcie, grałem jak, który to był event 15-milionowy, to jest, słuchajcie, 10-milionowy event tutaj był, a teraz mamy 30 milionów, mamy, słuchajcie, jakiś Halloween, mamy rejsy chyba jakieś, mamy, słuchajcie, trophy shop, co to jest, leaderboardy jakieś. Mamy pet shop, słuchajcie, mamy mnóstwo, mnóstwo nowych rzeczy. A słuchajcie, zanim zaczniemy, to możecie zostawić suba z i łapkę w górę, bo słuchajcie, lecimy po 50 tysięcy. Więc jak chcecie macie suba, łapki w górę, to ma wiecie co robić. I dodatkowo jeszcze wpadźcie do drugiego linku w opisie, ponieważ tam jest moja nowa gierka. Na której możecie zostawić faworyty i follow, bo słuchajcie, wychodzi już w grudniu, więc zapraszam. A my, słuchajcie, ogólnie mam jakiegoś rejsa, weźmy sobie, nie ogarniam trochę, o co w tym chodzi. Ale dobra, mam, słuchajcie, jakiegoś rejsa, totalnie nie ogarniam, co w tej grze chodzi od teraz. Rejs się, słuchajcie, zaczyna za 30 sekund, dobra, to jeszcze mamy chwilę. Zobaczmy, ile mam tutaj, proszę, że nie dużo. O kurde, 6 mam nowych, 7 nawet. Co jest, jakie to mam wbija, przecież to będzie godzinę trwało. No to słuchajcie sobie po ekspie, ale dobra, dlaczego mogę jak działa ten rejs, chcę zobaczyć. Znaczy chyba dostaję to, aha, no to fajnie. Aha, nie ma tyle graczy, naprawdę. No dobra, słuchajcie, to sobie nie pogramy niestety. Co tu jeszcze dali? O, mamy tutaj coś w shopie. Gorilla razy 800, jak to jest OP. Jakieś nowe Game Passy może? Instant Golden, co to jest? To kusi mnie, słuchajcie, zobaczymy zaraz, czy to będzie mega OP. A jeszcze, słuchajcie, mamy evencik jakiś, więc obczajmy. Dobra, jest, słuchajcie, evencik. I tu, słuchajcie, mamy oczywiście to, co zwykle, czyli razy 306 speeda. No to nie jest to zwykle, ale dobra, słuchajcie, tutaj chyba to szybko leci. No tu, słuchajcie, leci, to nawet tego nie widać totalnie. Tu by się, słuchajcie, przydało i ten, po prostu na okrąglenie, to wtedy by się to przydało. Ale dobra, okej, niech tak będzie. Nie no, tak to ja mogę na złocie wbijać przecież. Ale dobra, słuchajcie, dalej oczywiście jeszcze jakieś kodziki pewnie są. Pewnie kodzik Halloween obstawiam, że będzie działał, czy będzie na pewno? Nie działa, naprawdę, to słuchajcie, to musimy jak jakiś kodzik ogarnąć. Dobra, 70 tysięcy łapek chyba powinno załatwić sprawę i dostanę tego. 7 speed boostów. Ile z tych speed boostów dostałem? A, ja jestem taki dobry, okej, weźmy to, weźmy sobie to. No i od razu lepiej, słuchajcie, dalej oczywiście tutaj mamy Limited Candy Corn Shop chyba. A nie, co pety jakieś limitowane. I słuchajcie, ogólnie mam 45 tysięcy, czyli zaraz będzie stać na Sister Sharda za ile? Ile on ma? Razy 400? Chwila, przecież moje najlepsze pety mają 200. No to słuchajcie, nieźle, dobra, to sobie na szybko pozbieramy to. Dobra, słuchajcie, nawalamy, zbieramy jakoś to szybko strasznie. Bo no naprawdę, naprawdę to są opłacalne. Jeszcze chesta tu mamy, no weź te chesta. I dostałem, <laughs> ile rzeczy dostałem. No to słuchajcie, nieźle, nieźle ogólnie. Weźmy sobie to. Chwila, czemu tego kupić nie mogę?
A kupiłem chyba już jedno, czy... Tak, kupiłem, dobra, okej. Jakieś lagi po prostu były. I słuchajcie, może oczywiście sobie dajmy Equip Best. I uwaga, uwaga, w ogóle tego będą zboostowali, o to fajnie w sumie, pamiętam, jak go dostałem. Ale dobra, słuchajcie, ogólnie, co to są za pety, jakie powalone pety. Dalej, słuchajcie, co tu mamy? Tu mamy jakieś pety słabe, tu pewnie będą jakieś lepsze. Są secret pety w stylu tak jak w Fightmanie. Okej, za 0.001. Czy ja to drobne? No pewnie, słuchajcie, nie, ale czy to jest dobre w ogóle te pety? Czy takie 120? Dobra, okej, a jak sobie, słuchajcie, kupię Game Passa? Od kiedy to w ogóle Pet Exp? Ej, co jest? Chwila, co to jest? Kiedy to, słuchajcie, dodali coś takiego? Chwila, ej właśnie, no patrz, to ma expa w ogóle, to cały czas to ma expa. Okej, pet level perksy. Potrzebuję golden ewolucji, diamentowej ewolucji, emerald i ruby. Ej, co jest? Jakie dobre to jest chyba. Okej, to słuchajcie, żeby dropiły te goldy szybciej, to my sobie, słuchajcie, oczywiście weźmiemy nowego Game Passa, znaczy on pewnie jest jakieś 2 miesiące już, ale dobra, weźmy sobie go. I ogólnie, słuchajcie, on nam daje boosta 1500, więc bierzemy, mamy, no i słuchajcie, kozak, dobra, dzięki, nie ma za co, słuchajcie. Tego na razie chyba się nie przyda, więc uwaga, uwaga, teraz dostajemy same golden, dobra, to jest OP. To jest, słuchajcie, naprawdę, naprawdę OP, jeszcze auto open jest tutaj w sumie, czy on jest dobry? Otwiera się, ej, dobra, ładnie nawala, naprawdę ładnie. Okej, teraz słuchajcie, ogólnie możemy sobie, ej, ej, stop, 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 dobra, dobra, się to rozpędziło. Weź sobie oczywiście teraz, słuchajcie, Evolve All i to, słuchajcie, teraz daje +1, dobra, a Evolve? I teraz daje +1, +1, okej, tylko czego to daje w ogóle +1? To daje jeszcze +1 bonus, czy jak? A w sumie to są pucharki, co nie, więc no w sumie to jest +1, dobra, to jest chyba dobre. Okej, weź sobie Evolve, ale jeszcze i słuchajcie, jeszcze zróbmy sobie oczywiście Emeralda. Okej, robimy i słuchajcie, ten nadaje 0.01, no niby to jest słabe, a słuchajcie, jak sobie damy takich 8, to już to będzie całkiem dobre. Więc to słuchajcie, tu jest całkiem ciekawe, wam powiem. Serio, jest tutaj ciekawe, o, kolejne na przykład, dobra. Ja widzicie, mamy emeraldy i tak co sobie ogólnie leci, więc moim zdaniem spoko, jeszcze Ruby co nam daje potem w ogóle speeda jeszcze. Okej, więc dajmy sobie jakiś bez. I teraz słuchajcie, mam takie bety, lecimy teraz, słuchajcie, oczywiście sobie to pozdobywać trochę, lecimy sobie na ostatnią mapę. Czyli u mnie to aktualnie mine, o Boże, ja tu mam nadrabiania teraz. Dobra, ja sobie to mogę wziąć, mogę sobie to wziąć, okej, to weźmy sobie te buty. I słuchajcie, teraz lecimy do mety, zobaczymy, co fajnego dostaniemy, ile w ogóle tego dostaniemy, a pewnie będzie dużo. I uwaga, 2 QD, okej, czyli chyba dobrze. Tu słuchajcie, mamy boosta razy 16, tam mamy razy 300. To też się, słuchajcie, na pewno przyda. Okej, to weź sobie tutaj polecimy oczywiście. I teraz słuchajcie, ile będziemy ogólnie dostawać? Teraz sobie pójdziemy obczaić 30 milionowy event, bo w sumie on też może być dobry. Znaczy nie tak dobry, ale w sumie pety mogą być lepsze. Chociaż to jeszcze zobaczymy, słuchajcie, widzicie, te pety całkiem lecą fajnie. Ale dobra, ile teraz sobie mamy? 306 i uwaga, jak to szybko leci. Leci to bardzo, bardzo szybko. Nie no, słuchajcie, ja w stalusie w sumie dobiję sobie tą mapkę. Naprawdę, razy 10 jest, jest to takie OP.
Tak, już wiecie, tu jest razy 300 normalnie. Więc ja myślę, że na luzie sobie dobijemy tą mapkę i za długo, słuchajcie, <laughs> za dużo nie będziemy musieli czekać, naprawdę. No patrzcie, to już się całe zużyło. Ej, no to nieźle, dobra, słuchajcie, i teraz mamy 60 milionów, więc lecimy sobie na kolejną mapę. A jest to Samuraj, okej, sobie na Samuraj. Tu słuchajcie, oczywiście bierzemy sobie teraz to sobie możemy wziąć. Lecimy sobie z tym, zobaczymy, jak dużo dostajemy, a pewnie będzie mnóstwo tej kasy. No i dostałem prawie 10 QD. No i fajnie, dobra. Okej, a te pety są dobre w ogóle tutaj? Weź to otwórzmy. I słuchajcie, czy te pety są w ogóle dobre tutaj, czy tak średnio? No tak średnio bym powiedział, tak średnio bym do tamtego. Okej, też sobie weźmy, słuchajcie, jedno i polecimy sobie zaraz jeszcze pospeedować trochę. A jeszcze, słuchajcie, to sobie sprawdźmy, właśnie, jeszcze to sobie sprawdźmy. Co my tu w ogóle mamy za pety, co nie? Bo tu sobie mogą być dobre pety, mi się wydaje. Tylko czy na pewno będą, słuchajcie, 1 bilion kosztuje, weźmy sobie. I słuchajcie, czy te pety będą dobre? I słuchajcie, czy te pety są dobre? 220, czyli trochę słabsze od tych duszków po prostu. Dobra, to daj, słuchajcie, skały są aktualnie najlepsze dla mnie, więc sobie je będziemy otwierać potem, ale dobra, słuchajcie, lecimy sobie po prostu tutaj. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej zdobywać po prostu speeda. Myślę, że teraz szybko też poleci. Okej, więc lecimy. No i patrzcie, jak to leci teraz. Dobra, dobijamy sobie 100 milionów teraz. No i słuchajcie, mamy kolejną mapę, czyli Construction. Dobra, wbijamy tutaj. I tu, słuchajcie, ogólnie, ej, no słuchajcie, no kosek mapa, dobra. I teraz jeśli tu jest raz 6, czyli to też pewnie jest słabe. Możemy sobie wziąć, jak widzicie, 120 milionów, zobaczymy, jak dużo dostaniemy. A obstawiam, że będzie to dużo, bo ten kolejny kosztuje 250 milionów, więc już trochę trzeba sobie pozdobywać. Ale też myślę, że to jakoś długo nie poleci, tak wam powiem. Okej, weź sobie kolejne, na wyścig nie idę, bo i tak nie ma nikogo na serwerze, więc nie ma co. Ej, słuchajcie, uczaiłem, że teraz to level ogólnie, ten level, który jest tutaj, on wam daje boost do tego i patrzcie teraz, jak to przyspiesza przecież. Ej, dobra, to jest całkiem, całkiem dobre, okej. Ja myślę, że to będzie taki słaby cały czas, a ten level nam to zwiększa, więc to jest całkiem spoko ogólnie. No to pójdźmy sobie tu. I teraz, słuchajcie, oczywiście lecimy sobie teraz potrenować, mam 150 QD, więc można, słuchajcie, do 200 milionów sobie bijemy. No i słuchajcie, mamy 260 milionów, więc to całkiem nieźle. Pójdźmy teraz ogólnie tutaj i lecimy na jungle, więc już, słuchajcie, te tylko 4 mapy zostały. Czy uda mi się odblokować wszystkie? Pewnie nie, ale jeszcze, słuchajcie, popróbuję trochę. A dobra, teraz 300 milionów to kosztuje. Ej, serio, takie drogie? Nie, no i teraz, słuchajcie, muszę się wracać, najgorzej, nienawidzę tego. Dobra, musimy sobie, słuchajcie, wziąć to. I teraz sobie idziemy, oczywiście dostaniemy, ja pewnie bardzo dużo dostajemy teraz. No 200 QD dostajemy, więc to mega dużo. Ale ogólnie teraz, słuchajcie, musimy sobie tam iść i lecimy teraz oczywiście zaraz. Dobra, ja wiecie, sobie trochę potrenowałem i słuchajcie, mam ogólnie 370 milionów, więc mogę sobie wziąć to. Zobaczymy, jak dużo dostanę, bo będzie strasznie dużo, myślę. Jeszcze, słuchajcie, mam boosta, który jest za frienda, więc mam raz 1,5. I dostałem 400 QD, prawie 500 w sumie, więc jest bardzo dużo, tak wam powiem. Więc ogólnie teraz, słuchajcie, ogólnie zbieramy sobie bilion, myślę, że tak kolejną mapę, tak jest, tak będzie najlepiej. Pozbieram sobie tylko jeden, słuchajcie, QN i zobaczymy, jak dużo uda się zdobyć przez to, mam sobie 1,5 QN. Więc myślę, że na luzie kolejną mapę, ale czy dalej, no to już zobaczymy. Dobra, słuchajcie, mamy bilion, więc lecimy sobie teraz na nowy świat, czyli fruit po prostu, czy tam fruit, nie wiem, jak się wymawia. I słuchajcie, mamy nowy świat, oczywiście teraz owocowy. Oczywiście jak zwykle ja to nie jestem, no nie, no naprawdę.
Dobra, słuchajcie, weźmy sobie ogólnie tutaj, pójdźmy. Ej, co jest w ogóle? To jest jakiś chest, ej, co jest? Dobra, cześć, i słuchajcie, coś zostało ciekawego. Jakaś, słuchajcie, te boosty, dostałem jakiegoś chesta, jakieś questa, ej, no to jest spoko. A dobra, ogólnie tutaj już chyba myślę, że to nabije jakoś szybko, czy nie zbyt, no chyba bo nabije te 1.2, dobra, mamy. I słuchajcie, ogólnie, no halo, przestań, tutaj, a tutaj trzeba kliknąć, dobra. I słuchajcie, ogólnie tutaj teraz to możemy wziąć, to mamy truskawkowe buty. I idziemy sobie, słuchajcie, ogólnie to zanim zobaczymy, czy te pety są tu już dobre, czy dalej są takie trochę mech. Więc to, słuchajcie, oczywiście otwieramy i mamy coś takiego, czy to jest coś dobre, czy tak średnio. To jest ogólnie 107, dobra, to już jest lepsze. Czy myślałem, że pety tam z trzech ostatnich krajów już będą najlepsze, tak myślę. Chociaż no zobaczymy, ale to już chyba nie dzisiaj, bo słuchajcie, ogólnie by sobie skoczyła ten odcinek. Ja tutaj się do końca napiszcie hashtag buty w komentarzu do przez serduszko, tak samo wbijajcie na Discorda, na Instagrama i do Gruxowej. A my widzimy się, słuchajcie, w kolejnym filmie, więc zobaczcie, trzymajcie się, no i cześć!